Witajcie, czołgiści! Przed wami kolejny odcinek Księgi Rekordów. Jak wiecie, zbieramy dla was najciekawsze osiągnięcia w świecie czołgów. Dzisiaj kontynuujemy styl poprzedniego odcinka i poszukamy imponujących wyników na Wotreplays i w innych źródłach. Zobaczmy, co dzisiaj trafi do naszej Księgi Rekordów. Zacznijmy od najlepszych graczy według rankingu WN8 spośród wszystkich, którzy stoczyli ponad 10 tysięcy bitew. Ile według Was wynosi dobra klasyfikacja WN8? 2000? 2,5? A może 3000? U naszych dzisiejszych rekordzistów takie liczby wywołają tylko uśmiech politowania. Wiadomo, każdy serwer ma swoich bohaterów, ale my przyjrzymy się trzem najlepszym. Zacznijmy od trzeciego miejsca. Amerykański gracz o pseudonimie Valachio w momencie nagrywania tego filmu miał współczynnik WN8 na poziomie 4419 punktów z 16 265 bitwami. Drugi medal w naszym zestawieniu należy się europejskiemu graczowi o pseudonimie Christopher Hitchens. W ciągu 19 415 bitew osiągnął 4913 punktów WN8. Jednak bezapelacyjnym liderem jest gracz z rosyjskiego serwera. 7271 punktów w nieco ponad 10 tysięcy bitwach. Widać, że to dobry i doświadczony gracz. Może zna jakieś wyjątkowe taktyki, albo umie świetnie wykorzystać swój czołg. A może to oszust? Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. O najlepszych zwiadowcach już chyba rozmawialiśmy, ale wtedy padały tylko gołe liczby. Teraz spójrzmy jednak na asysty przy uszkodzeniach i sumę uszkodzeń zadanych wszystkim czołgom przeciwnika. Tutaj znowu znajdziemy kilku rekordzistów z różnych stron świata po kolei. Naszą najlepszą trójkę zamyka gracz The King 44. Na jego koncie zebrało się niemal 9000 punktów uszkodzeń z 13 500 punktów wytrzymałości całej drużyny. Kolejny jest europejski gracz, który zebrał 9396 punktów uszkodzeń z 13 260 punktów wytrzymałości. Liderem jest gracz z rosyjskiego regionu Crystal 307. Asystował przy 9662 punktach uszkodzeń z 12 190. Tak przy okazji, wszyscy trzej grali w typie 64. Temat maksymalnych uszkodzeń już omówiliśmy, ale pod kątem pojedynczych graczy. Teraz spójrzmy na maksymalne uszkodzenia całego plutonu. Można powiedzieć, że samotny gracz ma znacznie trudniej, ale z drugiej strony dobrze zagrać w skoordynowany sposób też nie jest łatwo. W tym przypadku warte uwagi są dwie powtórki. Jedna trafiła na europejski serwer i to niedawno, bo na wersji 0.9.20, a druga bitwa rozegrała się na serwerze rosyjskim, ale wcześniej na wersji 0.8.9, jeszcze w 2013 roku.
Przejdźmy do konkretów. W pierwszym przypadku europejscy gracze spowodowali łącznie ponad 23 tysiące uszkodzeń, czyli zniszczyli właściwie całą drużynę przeciwnika. Niesamowity wynik. Gracze z Rosji też się wykazali. Razem spowodowali łącznie nieco ponad 20 tysięcy punktów uszkodzeń. Fakt, mieli w drużynie starego, dobrego Waffenträgera, gdy jeszcze ten pojazd był dostępny w grze. Oba plutony zasłużyły, by trafić do naszej Księgi Rekordów. A teraz porozmawiajmy o artylerii i wyjątkowych wynikach z nią związanych. Nasz rekordzista w tej kategorii asystował swoim FV304 przy 9500 punktach uszkodzeń. Po co komu czołgi lekkie, gdy ma się FV304? Odcinek zakończymy innym artyleryjskim rekordem. Zobaczmy, komu udało się uzyskać maksymalną liczbę ogłuszeń. Od razu wyróżniają się dwaj wyjadacze. Pierwszy zebrał 120 ogłuszeń przeciwnika, ale to jeszcze nic. Ten wynik przebił inny gracz z europejskiego serwera, Cornelito 12, który spowodował 140 ogłuszeń. Trzeba zaznaczyć, że oba rekordy padły w trybie linia frontu. A na dzisiaj to już wszystko. Polubcie film, jeśli się Wam spodobał. No i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Do zobaczenia!